Świat obiegła pewna sytuacja. Możesz nam coś powiedzieć na temat tej rozmowy prezydenta Stanów Zjednoczonych z prezydentem Ukrainy? Jak to wygląda twoimi oczami zawodowego negocjatora?
Mhm. I teraz wiele ludzi mnie pyta, czy, czy to się działo naprawdę. Czy obie strony grały?
Czyli to był jeden wielki teatrzyk. Cześć, ja nazywam się Roman Majewski, a z nami jest znamienity gość Zbigniew Dzideczek, zajmujący się negocjacjami, ale nie byle jakimi negocjacjami międzynarodowymi. Również takimi między firmami. Zbyszku, cześć.
Witam serdecznie.
Powiedz mi, czym się różnią takie negocjacje biznesowe od negocjacji międzynarodowych?
Można powiedzieć, że wszystkim. Dlatego, że my mamy takie myślenie, że takie negocjacje na szczeblu międzynarodowym to jest, że się spotyka paru gości w garniturach bądź w, jeżeli chodzi o kobiety, w jakichś innych ubiorach i oni sobie przy piwie, przy whisky uzgadniają losy świata. Czyli jeden z największych błędów, bo takie negocjacje po pierwsze są żmudne, bardzo długo przygotowywane i w przeciwieństwie do tego, że w negocjacjach biznesowych mamy do czynienia tylko i wyłącznie z pieniędzmi, to jeżeli chodzi o negocjacje międzynarodowe, to bym je nazwał jako społeczno-gospodarcze, ponieważ tam ścierają się nie tylko interesy gospodarcze, ale też trzeba dbać o swoich wyborców, o swoich mieszkańców danego kraju, w związku z czym te negocjacje trochę są bardziej delikatne, a jednocześnie wyzwanie jest dużo większe.
Otóż ostatnio świat obiegła pewna sytuacja. Możesz nam coś powiedzieć na temat tej rozmowy prezydenta Stanów Zjednoczonych z prezydentem Ukrainy? Jak to wygląda twoimi oczami zawodowego negocjatora?
Mhm. Znaczy to, co się stało, to było początek jakiejś epoki chyba w dziedzinie negocjacji, bo ja nie pamiętam, żeby gdzieś tam, w, a długo już żyję, żeby była takie, takie zdarzenie miało miejsce. Mianowicie, że dwóch przywódców świata rozmawia ze sobą, ale nie poklepując się, jak to zazwyczaj bywa, po, po plecach, mówiąc sobie różne farmazony czy przyjemności, ale tam każdy pełnił swoją rolę. I to, co pokazano na, <clears throat> na żywo, czyli przecież wszystkie transmisje były włączone i ludzie to naprawdę oglądali, to tutaj było właściwie takie negocjacje, które były w takiej klasyce dwóch złych, a jeden jeszcze gorszy.
I rolę, jaką pełnił prezydent Vance, była taka, żeby pokazać światu, że Ameryka jest silna, że dba o Amerykanów, zgodnie z dewizą Trumpa, że Ameryka jest wielka, ale też jeszcze jedno. Vance miał taką ciekawą rolę, bo chciał doprowadzić prezydenta Zełenskiego do pewnej granicy emocjonalnej. I teraz wiele ludzi mnie pyta, czy, czy to się działo naprawdę. Naprawdę. Czy obie strony grały? Grały. I nie zapominajmy, że prezydent Zeleński jest byłym aktorem. Zresztą grał w znanym serialu, który praktycznie pierwsze jego dni prezydentury nie robił nic innego, tylko powtarzał to, co było w serialu. A więc <clears throat> czy wyobrażacie sobie, że aktor, który jest profesjonalny, nie potrafi zapanować nad gestami, nad mimiką twarzy? To się działo przecież. Przecież na słowa prezydenta Trumpa bardzo często prezydent Zeleński reagował jakąś mimiką, różnymi gestami, mową ciała. Jednym z takich zabiegów, które miało doprowadzić też do tego, żeby go zdenerwować, było to słynne pytanie, dlaczego pan się nie ubrał w garnitur, tylko przyszedł tak, jak przyszedł. I tutaj ja mam inny scenariusz, że Zeleński to po prostu zlekceważył, ale dla mnie mógł też odpowiedzieć, jestem w kraju, który jest objęty wojną i nie wypada mi nawet chodzić w garniturze, jak moi żołnierze na przykład giną czy chodzą w innym. Każdy ma swój styl. Ja, ja mówię, że to łatwo osądzać czy korygować, jak się wydarzyło. No ale oba, obie strony wiedziały, że są filmowane i zachowanie e, Trumpa było po prostu takie, jak, jak on jest, czyli typowy biznes, twardy, twarde negocjacje i pokazanie drugiej stronie, że jest w jakiejś tam pozycji oddalonej, straconej, zepchniętej. Takie było przesłanie i takie przesłanie Trump zrealizował.
Czyli to był jeden wielki teatrzyk.
No dla mnie to był wielki teatr ze znakomitymi aktorami. Trochę tu wydaje mi się, że prezydent Vance został zepchnięty do takiego, do takiego bulteriera, który ma kąsać, może inaczej, nawet nie bulteriera, tylko takiego małego pieska, który ma gryźć po kostkach. Natomiast mnie się wydaje, że, <clears throat> że obie strony były absolutnie profesjonalne i ugrały to, co chciały. Mianowicie Zeleński pokazał narodowi ukraińskiemu, że ich broni, że stoi za nich murem, że jest prawdziwym prezydentem. Prezydent Trump pokazał Amerykanom, że Ameryka jest wielka, że ona rozdaje karty i w ogóle nikt jej nie podskoczy.
Ja mam nadzieję, że następne negocjacje są już uruchomione i to wszystko się dzieje zupełnie poza kamerami, w zaciszu i w jakimś tam przez ludzi, którzy są profesjonalistami i to, doprowadzą ten, to porozumienie do końca.
Takie zdanie ma Zbyszek Dzideczek, który jest zawodowym negocjatorem. Bardzo dziękuję za uwagę i życzę miłego dnia.
Dziękuję bardzo. Powodzenia.